Z roku na rok znacząco wzrasta liczba dzieci z diagnozą spektrum autyzmu. Statystyki są różne, ale wszystkie są zatrważające. Według C D C w Stanach Zjednoczonych już co czterdzieste czwarte dziecko ma autyzm. W Europie szacuje się, że jest to jedno dziecko na sto, ale tak naprawdę tych dzieci może być znacznie więcej. Centrum UNLOCK to odpowiedź na dzisiejsze potrzeby osób z autyzmem oraz ich rodzin. Diagnoza to tak naprawdę dopiero początek drogi, a kluczem jest jak najwcześniej rozpoczęta terapia, która zwiększa szanse na samodzielność i niezależność w dorosłym życiu. UNLOCK oferuje profesjonalne wsparcie, pomoc psychologiczną, pedagogiczną, terapię, zajęcia indywidualne i grupowe, również diagnozy, konsultacje oraz szkolenia.
Unikatowym elementem metody UNLOCK jest to, że adresowana jest ona nie tylko dla specjalistów, terapeutów, nauczycieli, pedagogów, psychologów, ale również dla rodzin, rodziców, a także dla dorosłych osób ze spektrum autyzmu, którzy zainteresowani są jakby szerszym samopoznaniem czy, czy, czy poznaniem możliwości. Prowadzimy szkoły od ośmiu lat. Przez kilka lat prowadziłyśmy też niepubliczną, specjalistyczną poradnię dla dzieci ze spektrum autyzmu, poradnię pedagogiczno-psychologiczną. I to są takie doświadczenia zawodowe, które kształtowały czy ukształtowały dość nowatorskie pojęcie. Myślę, że, że, że tak mogę powiedzieć, że to nasze podejście jest nowatorskie i mamy określoną przez nas, zmieniającą się, wzbogacającą się o nowe doświadczenia metodologię, którą na tym etapie, już po tym ósmym roku tych wspólnych działań, chciałybyśmy z panią Justyną się dzielić.
Szkoła UNLOCK to szkoła, która jest dla mojego syna najlepszym wyborem. Po trzech latach prób umieszczenia syna w szkole publicznej, w szkole tak zwanej masowej, okazało się, że ilość impulsów, ilość dźwięków, hałasu, relacji są tak przeładowujące, tak mocno przebodźcujące tego mojego syna, że nie dał sobie rady. Natomiast w tej szkole, w szkole UNLOCK, znalazł właściwą atmosferę, własne, właściwe środowisko do, do, do rozwoju. Przede wszystkim uspokoił się, znalazł chęć chodzenia do szkoły i stało się to jego inspiracją. On z wielką przyjemnością mówi o chodzeniu do szkoły, z wielką przyjemnością rano wstaje, przygotowuje się, jest zmotywowany.
Przede wszystkim nadążanie za dzieckiem, podążanie za dzieckiem, jak to się ładnie mówi, podążanie za dzieckiem, za jego możliwościami. Mój syn z początku miał bardzo duże problemy z nauczaniem. On po prostu tak jakby nie był jeszcze gotowy do tej edukacji. Nauczyciele go wspierają, jest ta motywacja, jest ten dogodny taki dopasowany do dziecka system, więc świetnie sobie daje radę. Dokonał niesamowitych postępów. Jest naprawdę świetnie funkcjonującym chłopcem.
No dobrze się czuję w szkole. Udało mi się dostać ostatnio do samorządu. No dzięki czemu mogę zrobić gazetkę szkolną. Dostałem zielone światło od pani dyrektor.
W szkole czuję się całkiem dobrze. W klasach są po cztery osoby, więc łatwiej się uczyć.
Bardzo dobrze się czuję. Jest, nauczyciele są bardzo mili, bardzo spokojni, a niektórzy są bardzo, niektórzy są wymagający. Mam trzy ulubione przedmioty. Pierwszy to historia, drugi to geografia, a trzeci to jest y, pol-, y, angielski.
Ale bardzo mi się podoba chemia, bardzo ciekawa.
Na początku tego roku, mam tutaj na myśli rok kalendarzowy, miałem komorę hiperbaryczną.
I podobało Ci się na komorze?
Tak, bardziej się zrelaksowałem, bardziej się zrelaksowałem i jestem teraz bardziej wyspany.
Bardzo lubię S I, bo podobają mi się ćwiczenia.
Stanowczo pozwala mi się rozwijać, spełniać niektóre moje marzenia.
Moim osobistym zdaniem idea szkoły Unlock zdecydowanie powinna się rozszerzyć. Ta integracja dzieci ze spektrum w szkołach masowych no, nie sprawdza się wśród moich pacjentów, a rzeczywiście mam bardzo dużo, bardzo dużo grona pacjentów ze spektrum i no, szkoła masowa zdecydowanie nie jest w stanie zapewnić im prawidłowego rozwoju. I no, tak też raz, że stygmatyzuje, drugi raz no, ogranicza możliwości tym dzieciom.
Tak naprawdę dla nas liczy się cel, czyli ten efekt polegający na poprawie życia, poprawie funkcjonowania, na zobaczeniu większej, większej skali możliwości dzieci autystycznych.